Kochani, tu Ever After High, lalki. Będzie to odcinek specjalny, ponieważ chcę pokazać wam moje rysunki w segregatorze i w też w takim zeszycie, który po prostu zrobiłam z normalnego zeszytu, który nakleiłam kartkę papieru i na to po prostu przykleiłam różne inicjały Ever After High. No więc na początek zacznijmy od segregatora. Pierwszym moim rysuneczkiem jest y, portret Raven Queen. Obecnie mi się bardzo podobają jej brwi i oczy. Te oczko mi się podoba. O, takie. A ogólnie mi wyszło, jak chciałam. Następnym rysuneczkiem jest e, Cupid Amora. E, to też mi się bardzo podoba, tak jak chciałam. No tutaj ręce, skrzydełka mi wyszły, łuk, pasek, sukienka i um, tutaj głowa też mi wyszła. Pełna się. Następnym rysuneczkiem, te dwa były robione w domu, a reszta jest robiona na lekcji. Tutaj jest Madeline Hatter, która mi nie wyszła. No, włosy mi wyszły, ale oczka niezbyt. No, tutaj. No, ale trudno. Następnym rysuneczkiem jest um, też portret Ashlyn Ella, który mi się strasznie podoba. Jest ładny, podoba mi się oczy, włosy, wszystko zaplanowałam tak jak chciałam. Następnym jest seria Dance Club. Um, tutaj to mi nie wyszło, bo to rysowałam na szybkiego. A tutaj to jest taka moja seria ubrań i tutaj są trzy osoby. Boże, najbliżej. Pierwszą osobą jest e, Kitty Cheshire, Dance Club. E, no, podoba mi się bardzo. E, więc na początek próbowałam, to było na lekcji. Na początek próbowałam zrobić z Basica, ponieważ rocz, włosy są takie same jak z Basica. Ale pomyślałam, nie wiem jak wyglądają te, te ubrania, co nie? No i tak pomyślałam i zrobiłam taką serię. Takie uszka zrobiłam. Co tutaj jeszcze zrobiłam? Oczko to mi się podoba i taki uśmiech. No, bluzka zwykła i spodnie i takie butki. Następną osobą jest Apple White, które też mi się nawet podoba. Chociaż tak mi trochę nie wyszło. Również chciałam narysować ją z Basica, ale też mi tutaj trochę nie wyszło. Buty mi się podobają bardzo. No, torebka ładna i takie włoski, taką jakby tutaj jakby taką koronkę, czy co to jest? No, Dance, poczekajcie, Dance Club i Apple White. Następną i ostatnią osobą jest Liz Hart, która mi się najbardziej podoba z tej serii Dance Club. Jest bardzo ładna, mi się podoba, no, takie oczka i tutaj to takie, <laughs> bardzo mi się podoba, taka koronka. Tutaj próbowałam to robić coś takiego w stylu takiej krainy czarów. Taka spódniczka i czarna dziura.
No tutaj taka, taki dekolt i tutaj jest taki kołnierz z y, takich jakby paneli czarno-białych y, na, zapinany na serduszko. No i tutaj takie ko kołnierzyki na ręce, takie serduszko, obecnie mi się bardzo podoba. Więc to wszystkie rysunki z tego y, segregatora. No i teraz będzie trochę rysunków z zeszytu. Dobra, tylko otworzę go trochę. O, dobra. Pierwszym rysuneczkiem jest y, również Ashlyn Ella. Poczekajcie. Ashlyn Ella. Podoba mi się też, ale tamto było ładniejsze. No, chociaż jest nawet też ładna. Poczekajcie, ja tak wezmę tutaj, o. Będę teraz sobie wyglądać. Ashlyn mi się podoba bardzo. I dobra, następną osóbką jest Lizzie Hart, która mi się też bardzo podoba. Tutaj y, takie oczko, y, tutaj fryzura to jest z Basica, właśnie też jest z Basica. Teraz jest Sally Scott, która mi się okropnie się nie podoba. Na oczy nie patrzcie, ponieważ jest takie to brzydkie. Tutaj mi się nogi podobają i strój, ale oczy masakra. No nie weszło. Sally Scott, ale to mi nie wyszło. Następną postacią jest Raven Queen, która mi się wyszła i bardzo mi się podoba. No, um, oczy takie nawet podobne, no i tutaj takie coś zrobiłam, jakie ma, słuchawki. No i na takiej kanapie siedzi. Następną jeszcze ostatnią osobką jest <clears throat> Rare Beauty z dnia kolora, ko, yy, koronacji. Ja ją rysowałam też tutaj, też prawie wszystko na lekcji rysowałam. Tak, znaczy no, tylko tak na lekcji rysowane. Ja nawet nie miałam żadnego zdjęcia i tak narysowałam i mi się strasznie podoba. Jeszcze do lalki nie porównywałam, no ale tutaj sukienkę nie wiedziałam, jaką ona ma sukienkę i coś takiego narysowałam. Ale y, buty mi się strasznie podobają. No i y, nieważne, tutaj tam niczego nie widzieliście. Więc to byłyby wszystkie rysunki na dzisiejszy odcinek. No i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Cześć!